Siemaneczko wszystkim, jest kolejny odcinek na moim kanale i znów jest ze mną Marcelina.
Cześć, cześć.
Uwielbiacie z nią filmy, to widać.
Czemu?
No uwielbiacie z nią filmy.
No jestem śmieszna.
Więc dzisiaj mamy...
Tylko nie rób żadnych przybliżeń.
Dobra, mamy fasolki wszystkich smaków, znaczy wszystkich. To są takie jakieś podróby, bo to są nawet takie jakieś dobre.
No,
Były najtańsze, to kupiłam, nie?
to są same dobre według mnie smaki, ale będziemy zgadywać, jaki to jest smak.
I czekaj. Znaczy, nie umiemy tego, nie umiemy angielskiego, więc nie wiemy.
Czytać. Ale czekaj, na pewno wiem, poczekaj, daj.
A poczekaj, są w Rossmannie za sześć złotych, nie?
Daj.
Więc
Na pewno wiem, że jest tutaj y, y, ten, no.
truskawka i... I, będzie, i my nie będziemy tak, że to jest obrzydliwy smak, tylko będziemy je zgadywać. Także teraz je wsypiemy.
A ja mam czapkę i będę tak, o, żeby nie było, że zaglądam, nie?
Więc ten, kto przegra, ten zaczyna. Czy...
Ale to papier kamień nożyce?
No.
Dobra.
O, patrzcie, jak to wygląda.
To najpierw wsyp do miseczki, bo się wysypie. <laughs>
Ja Ej, to wygląda źle.
O nie, Jezu.
Dobra. Jezu, to wygląda...
I to wygląda jak jakieś tiktaki, kurde. Ej, ale dobra.
No, ej, dobra.
No.
Mm.
To papier kamień.
Jezu, co tu się stało z tą fasolką?
Do widzenia. To się złamało.
Dobra.
Widzisz, będzie hardcore.
Dobra. To...
Dobra, papier kamień nożyce. Do trzech czy do jednego?
Papier, papier, kamień czy nożyc.
Do trzech czy do jednego?
No wtedy, kiedy wygrywam. Dobra, chcesz zacząć, czy ja mam zacząć?
No to ty zaczynaj, dobra.
Jezu!
Wygrałaś, to zaczynaj.
Nie! No dobra, już.
<laughs>
Ej, to zdejmę oksy, okej?
Dobra. Nie mamy żadnej opaski też. Dobra, masz tu. Nie widzisz nic, nie?
Nie. Widzę tylko takie prześwity świateł.
Dobra.
Jezu, ja nie chcę!
To losuj, ale najpierw pokaż do kamery mniej więcej.
Tu jest, okej.
No tak, tak, tu o. No.
Taki, nie wiem, co to jest.
To w kamerze wygląda trochę inaczej, ale to... Czekaj, ja sprawdzę, jaki to jest smak.
Eee, kwaśne!
No dawaj, zgaduj.
Ej, to jest obleśna.
Dawaj, jaki to jest smak. Podpowiedź, że to są wszystkie takie owocowe, leśne, takie coś. Owocowe, nie?
Malina.
Nie.
Truskawka.
Ale masz jedną szansę.
Truskawka.
Borówki.
To jest okropne!
Blueberries. Nie wypluwaj tego!
A to smakuje jak taki lizak. Znaczy nawet nie, taka guma, taka typowa, taka wieśniacka guma, taka z takiego zero punktów, a tu kładziemy resztki i nie polecam, dobra.
<laughs> Jezu. Dobra, i teraz ja zakładam.
Tak pomieszam.
Czekaj. No.
No, dajesz.
O matko, duszę się w tym.
Pokaż do kamery. Losuj. Pokaż tutaj, tak pokażemy. Okej, dobra, cyk. Więc to, ej, ja sprawdzę, jaki to jest smak.
<laughs> Boję się.
Ej, to jest... Ej, ty masz...
Nie, nie mów, ale nie mów!
Ej, to jest... To jest... Dobre.
Nie mów.
To jest dobre, myślę.
Nie mów mi.
Myślę, że dobre.
Czekaj. Mm, smakuje taka... Mm, nie wiem. Malina, truskawka.
Um, Nie wiem, co to mogło być, ale... Zaś amerykańskie borówki, także zero punktów. Także teraz znów ja. Hmm.
Nie widzisz nic na pewno?
Nie.
Dobra, to losuj. Pokaż. Yy, no, dobra, teraz ty.
Nie, ja się boję, nie chcę tego.
No dalej, no.
Mmm, dobre.
Co znowu? Tylko mi to smakuje?
Wiesz, wiesz jak smakuje stary cukierek?
No.
To tak smakowało.
Ale to i było to, co ja miałam. To.
To smakuje jak stary...
Ej, <laughs> nie no, ze mną filmiki to... Do... O Jezu, dobra.
Ja.
Dobra, jest.
Tutaj proszę, losuj.
<laughs> Dobra, y... Ta?
Okej, no. Pokaż jeszcze do kamery, bo...
Jezu, boję się.
To jest... Czekajcie. Dobra, nieważne co to jest.
O, fuj, to smakuje jak guma balonowa, której nienawidzę. Dobra. Pokaż jeszcze. No, dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Poczekaj. A no dobra, jak już zjadłaś to.
Nie, nie zjadłam.
A, to poczekaj, ja im pokażę.
Kurde, duszę się.
No dobra.
Jem.
Ale nie wypluwaj, postaraj się nie wypluwać.
Smoothie.
Tak, strawberry, y, truskawkowe smoothie.
To smakuje jak masło.
<laughs> To dla ciebie, czemu to wszystko jest takie niedobre? Dla mnie jest to...
To smakuje jak maślana...
Jestem najbardziej ciekawa tego. Tak.
To smakuje jak maślana truskawka.
A nie, bo to jest blueberry przecież, dobra.
To smakuje jak... Ej, weź to spróbuj.
Dobra, cicho być.
Ej, weź to spróbuj.
Nie.
Musisz tego spróbować. To smak...
Które? Dobra, to tak, tak, przez przypadek zjem. O.
No serio, jak maślana truskawka, nie?
Smakuje jak masło od popcornu.
No! Nie chcesz.
Dobra, zjadłam już. <laughs> Widzisz? Widać? Mogę?
Tak, proszę.
Czego ty się śmiejesz? Boję się.
No jest to. No. Teraz ja.
Mhm. Szkoda, że tu jest tak mało smaków.
Co?
Szkoda, że tu jest tak mało smaków.
No. Chciałam kupić oryginalne, ale nie było.
Nie, były, ale za dwadzieścia złotych.
Nie, to nie było oryginalne.
No dobra, ale był większy smak. Bo jeszcze nie jest. Okej.
No. No dalej, co?
Zgaduję, że to smoothie.
No. <laughs> Ja.
Czuć to masło!
Dobra, teraz ja. To?
Mhm, poczekaj. Ja im pokażę, co to jest.
Już.
Jest
Ej, nie szeleszczę, bo ja się muszę skupić. Borówka?
Tak, zgadłaś!
A to w ogóle to smakuje jak przeterminowany jogurt.
To nie smak... No! Ja to jadłam już. To nie ma... To jest ohydne. Ja myślałam, że to wszystko będzie dobre, bo takie smaczki, nie?
Mhm.
Szkoda, że tak mało smaku. Mogłyśmy kupić większe.
No. Pokaż? Pokaż mi, bo ja muszę zobaczyć.
Jak to znów będzie smoothie, to ja się zabiję.
Czemu ty tak robisz?
Zabiję się.
Nie mogę! <laughs> Zgadnij, co to było.
Smoothie.
Tak. To znowu z tą żabką.
A dowiedziałyśmy się, że to cran and cranberry and apple to jest żurawina jabłko. Później się dowiedziałyśmy, że ja myślałam, że to jest amerykańska, boże amerykańska, brytyjska mm, ta borówka, choć nie ma takiej borówki, borówki.
Mmm. I dobre to jest.
Nie ma takiej brytyjskiej borówki, więc wyszukałam, bo nie byłam pewna i to jest jeżyna. Także brawo dla nas. Dobra, kto teraz je?
Jadłam jeżynę.
Kto teraz je?
Teraz ja powinnam. Dzień dobry, witam.
No to ja.
Du, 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 du. Widać?
Tak, widać. Czekaj, daj, bo nie było jednak widać.
Mogę tylko podnieść. Już mam wszystko pomieszane.
Twoje ulubione!
Masło. <laughs> Masło!
<laughs> Masło, czyli smoothie. No, zgadła się.
No jest, mówię, to jest masło.
No, dobra. Dobra.
No. A to chyba po to jest, że to ma być takie niedobre, nie wiem.
No.
Ja nie widziałam tego smaku. Aha, dobra.
Ale to jest dobre. Wiśnia? Malina?
Strawberry.
Ej, strawberry?
To, no.
Ej, truskawka jest dobra.
Albo, albo, czekaj, coś. Dobra, ściągaj tego. A my nie liczymy punktów. Yy, dobra, nieważne.
Nie, to będę się wyświetlać na ekranie.
Aha, dobra.
Bo ja to będę wszystko teraz
Teraz próbujemy każdego. Najpierw bierzemy może niebieski.
niebieski, więc każdy bierze niebieski.
I...
Teraz to jest niby ta...
Ale to najpierw niebieski.
Jeż... Nie, weźmy sobie do rąk wszystkie.
Aha.
Jeżyna.
Teraz to czerwone, czekaj.
Teraz to takie najciemniejsze różowe.
Które to jest to?
No.
Małe.
I najgorsze, czyli to. Dobra, mamy masło.
Masło.
<laughs> Teraz mamy wszystkie smaki. I najpierw może to.
To...
Ja się muszę upewnić, czy to było.
To, to z jabłko żurawina, tak?
Tak, żurawina jabłko. Nie, to nie było to. To jest dobre.
No.
Jedna pierwsza jest duża fasolka. Obstawiam, że to jest malina.
No, bo pod koniec będzie jakiś.
No. To, co przed chwilą jadłam, to obstawiam, że to jest malina. Ale nie wiem, dobra.
Mhm. Teraz jedliśmy to...
No, no żurawina and jabłko.
Nieważne.
Teraz ja biorę to ciemne. Też bierzesz.
To?
No.
Nie wiem, ale my nagrywamy profesjonalnie.
Tak. Nie, coś nie dobre.
O nie.
To jest chyba truskawka.
Nasze piękne pudełko do wypróbowania.
Ej, to jest truskawka. To jest truskawka.
Fuj.
Dobra.
Masło.
Nie.
Masło.
Nie bierzemy na, na koniec masła.
Dobra.
Znaczy, wiecie, smoothie. Teraz bierzemy to takie środkowe. To chyba...
Dobra.
To miałam. Malina.
Malina.
No to dobrze obstawiałam.
Teraz blueberry. Borówka teraz.
I tak to jest okropne.
Też smakuje masłem.
Mm-mm, to smakuje pastą do zębów.
Nie. Smakuje zepsutym jogurtem.
Ja potrzebuję wody. I teraz to ciemne. Naj...
Ym.
To jest dobre. Za słodkie wszystko. Teraz to ciemniutkie. Nie wiem.
Czyli... Ym, czekaj.
To e, jeżyna.
No, jeżyna.
To jest dobra.
Hmm. No. Zostało nam masło.
Ej! To pod koniec to smakuje masłem.
To wszystko <laughs> smakuje.
Nie chcę tego jeść. Muszę. Dlaczego to sma...
Staraj się teraz nie wypluwać, dobra?
Ej, dobra. I to już tak smakuje takim popcornem, takim maślanym.
No tylko, że popcorn jeszcze jest dobry w przeciwieństwie do tego.
No. Bo to jest w połączeniu jeszcze z truskawką. Dobra!
Czyli ja biorę najlepsze. <laughs>
Dobra, ja biorę jeszcze raz... Dobra, ja biorę też fioletowy i teraz postaram się nie wypluć. Ten odcinek pewnie nie wyszedł, ale...
O, teraz staramy się nie wypluć. To jest totalny cringe, ale... Nieważne. Rzucamy tym do buzi, próbujemy łapać.
Mogę wypluć. Dobra. A potrzebuję wody.
To za chwilę pójdziemy.
My nie mamy tu wody.
Ej, patrz, czekaj.
Ej, my nie mamy tu wody, hardcore.
<laughs> Tego ja tu nie wysypałam, nic, nie wcale.
Yy, także kończymy ten odcinek. Yy, ja wtedy wszystko wypróbowałam. Zostawcie łapkę w górę.
A ja jestem hardcore.
No eee! Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli wam się podobał i cześć.